Co ja w życiu robię. Nie wiem. Cokolwiek takiego, żeby nie powiedzieć, czy bym miał możliwości wypowiedzi.
Pociąg już przyjechał?
Tak. To jest bez sensu to nagrywanie.
Dlaczego?
No.
No myślę, że i bez tego byś, wiesz, ogarnął to życie.
A ja życie normalnie ogarniam, nie?
No ale byś ogarnął tą sprawę, żeby, wiesz, żeby nie musieć jakiś...
<laughs> Wiesz, tylko... Znaczy...
No powiedzmy, że to jest, no, śmiech na sali to, co jest robione w tym momencie, nie?
No lekko.
No, przez to moim zdaniem ty powinieneś bez jakichś nagrań, bez udowadniania tego, że nie jesteś schizofrenikiem.
Kuźwa, no, ja wiesz, ja od... No chodzę na kurs, żyję, nie? Normalnie, wiesz, styczeń, luty, marzec i nagle przychodzę z nią i ona pisze po prostu, że ja jestem jebnięty.
No.
Przepraszam, Boże, przepraszam, ale mi ta złość powoduje, że ja czasami klnę, wiesz? I ona nagle ci pisze człowiek, że po prostu pisze ci, ty żyjesz normalnie, funkcjonujesz, nie? Nie wiem, no.
No, coś robisz w życiu, no.
No, a ona ci przyjdzie i wiesz.
Ci powiesz, ty tak nie funkcjonujesz, jesteś zamknięty w sobie.
Tak, wycofany społecznie, no to było najlepsze, nie?
No.
Wycofany społecznie. Ten co się stało, co on robi? Wszystko okej? Chyba okej. Worek jakiś.
Masz tylko czas, to że czy rogatki za wcześnie się opuściły, czy co? Pan tak wie.
Ten pociąg cofa. Czy nie? Nie. Nie wydaje się. Widziałeś kiedyś, żeby pociąg cofał?
Czy to są te zamieniają te lokomotywy, nie? Tył przód.
Tak,
Ustawiają lokomotywy z przodu.
Tak, jak się to miejsce nazywa? Gdzie te pociągi zjeżdżają? Z bocznica czy jakoś tak? Bocznica.
Mam tego. Mojej siostry, mojej kuzynki facet strasznie się lubuje w tym pociągu.
Twojej kuzynki facet się lubuje w pociągach?
No, a pociągi, maszyny, no powiem ci, nieraz są jakieś tam zjazdy tych maszynistów takich, wiesz.
No.
Te koleje pokazują jakieś stare, te parowe pociągi, to wszystko jeździ.
Super. Są się szkoli.
A ty co robisz na co dzień?
No w tej chwili się zajmuję od kilku tygodni sprawą tą, nie? To na co dzień robię.
Jakaś praca?
Pracowałem na vanach, jeździłem, rozwoziłem nabiał maj, czerwiec, od 2 nad ranem do 12 po południu.
O.
Masakra, po prostu strasznie ciężka robota. Ale no gościu, no widzisz, no gościu oszust, kuźwa, no, zatrudniał.
Nie zapłacił ci?
Nie, akurat to zrobił, wiesz, wypłacił mi na koniec wszystko, ale on chciał na czarno zatrudniać i wiesz, i później ledwo mi się udało jakąś umowę z nim zawrzeć i on mi tylko chciał dać na 1/4 etatu i to było później tak już męczące, no przecież, ale jak można pracować 12, czasami 15 godzin dziennie za 80 zł, taki hardcore, że wstajesz o drugiej w nocy zaczynasz.
To Jezus.
Drugiej masakra, nie? I ja po prostu nie dałem rady po pewnym czasie i on nie spełnił żadnych warunków takich, żeby dać bezpieczną pracę, nie? 1/4 mi mówił, że po miesiącu jeszcze to odkładał, odkładał i tak finalnie ja się wszystkiego nie dowiedziałem na koniec, nie dostałem jasnej odpowiedzi. Tak, dostaniesz taką i taką, tylko ciągle obietnicę i wiesz, zero. Masakra to była, masakra. A cały czas po prostu człowiek, bo jakby to by jeszcze się działo w dzień, nie?
No.
Tylko i wiesz, wieczorem by było do wieczora, czy tam do popołudnia, to by było spoko, ale to by dało radę wytrzymać, ale wiesz, jak pracujesz od drugiej nad ranem do 12 w południe i później musisz odespać, to masz praktycznie
To jest, ja pracowałam rok czasu na noc i to, no, ja pracowałam rok czasu na noc i to jest, powiem ci, że no nie funkcjonujesz.
nie zero życia. No. Nie funkcjonujesz prawie.
Nie ma życia prywatnego, w dzień, kiedy wszystko się dzieje, kiedy możesz coś zrobić, śpisz, bo jesteś tak zmęczony.
Jesteś jak zombie.
A ja ci powiem szczerze, że ja później łapałam się na prostych błędach, nie? Ja już nie myślałam.
No właśnie. Człowiek jest, bo jest, nie?
No.
I jak maszyna.
Tak maszyna, no. Bo jednak noc jest po to, żeby spać.
No to jest mocno, żeby spać, dokładnie.
Mi się nie da, ja tak rok czasu wyciągnęłam, ale powiem ci, że jak przychodziła na przykład weekend, miałam wolne, no to już ta przychodziła noc, ja już spać nie mogłam, wszyscy spali, a ja kręciłam się po domu, nad ranem zasypiałam, a to trzeba było wstawać już.
Tak. Masakra.
To jest. Ale to prawo jazdy na C będziesz kończył jak?
Ja już mam C. Teraz E robię.
Aha, E.
Miałem robić, poddałem się na razie, bo ja po prostu ja nie mogę chodzić na egzaminie i jednocześnie otrzymywać listów od prokuratora, że mój stan jest poważny i że mam iść na badania, mimo że te badania mam robione 2 tygodnie przed podjęciem przez niego decyzji. Rozumiesz? Nie daję rady.
No, no, no.
Psychicznie po prostu idę na ten egzamin i mam taki mętlik w głowie, bo ja nie wiem, co ja mam robić. Tu mnie egzaminator bada, egzaminuje jak zdrową osobę i to na bardzo poważną pozycję, nie?
No.
A jednocześnie ktoś tam pisze do samego Wydziału Komunikacji, do prezydenta miasta takie rzeczy, prokurator złośliwie, nie? Że mój stan jest poważny, rozumiesz? Tu chodzi o tą opinię, chodzi o kłamstwo, tak?
No, bo tak, no bo kierowca samochodu ciężarowego to nie byle jakie zajęcie, no to musisz myśleć przy takim czymś.
Masakra. Ale ja jestem tak, ja tak byłem, no słuchaj, no dlatego ja się właśnie mówię, że poddałem, bo ja jestem okej, tylko mówię, że to, co oni robią, masakra.
To musisz najpierw, no, to wyjaśnić, żeby...
Wyjaśnić, ja nie wiem, czy ja nie mogę kiedykolwiek wyjaśnić. Już boję korupcji z wszystkich stron, kurde, naprawdę.
Inspektor w Wydziale Komunikacji mi powiedział, że tutaj mamy pójść do takiej i takiej osoby, bo to jest tutaj. Ja tylko tutaj muszę się zbadać. Nie mogę byle gdzie pójść. Ja robiłem badania ala w grudniu 2015 na kierowcę i to właśnie te wszystkie specjalistyczne. W maju plus psychotesty i jeszcze we wrześniu. A to badania się robi raz na 5 lat. Ja zrobiłem 3 razy.
No, ale musisz jeszcze raz, tak?
Tak, muszę jeszcze raz. Nie, tak. Muszę jeszcze raz, bo prokurator chce mi po prostu sprawić kłopot, tak? No nie jestem w stanie przewidzieć, co będzie. Mi inspektor powiedział konkretne nazwiska, żebym poszedł prosić o badanie. A ja nie wiem, czy prokuratura, wiesz, jakoś tam nie wyśle jakiegoś swojego podstawionego człowieka. Wiesz, to jest taka chora sprawa, ale to przecież skoro oni tak piszą, to mają powód, nie? Że mają konkretny przyczyn, mają, chcą, widać, że chcą coś zrobić, tak? Jakąś motywację, widać działania tych osób, tego prokuratora. To skoro on ma taką motywację, to nie sądzę, żeby on łatwo odpuścił. On nie słucha badań, on nie słucha lekarskich tych, rozumiesz? To jest chore.
No to jest dobre do tego programu, co jest Państwo Państwo.
No wiem, że jest, owszem. Nie. Przepraszam cię bardzo. Państwo w państwie.
To jest do tego programu dobre.
Tak, tylko
Jest taki program na którymś kanale. U tego robiłam faceta prawo jazdy. Huzar.
dawno? Ile masz prawo jazdy?
5,5 roku. No zaraz będzie 6 lat. W marcu.
My mieliśmy na tą ulicę Gwardii jechać, tak?
Nie, a na ten. Naprzeciwko Łużyckiej, tam masz taki zjazd. Masz Łużycka przystanek.
Wiem. Tam to do tego samego mechanika, co wczoraj byliśmy u niego. Tak?
Nie do mechanika.
No dobra, a do kogo?
Do Złotej.
Złotki chyba.
Ja też mu mógł prezent zrobić.
No. Okej, chyba wiem, który Złotki.
No może, bo ja nie mam pojęcia, tylko na drugiej armii Krajowej.
Mhm.
Po prostu, ala wiesz, w tej sprawie to gdziekolwiek prawie, że nie kurde, po prostu jestem osądzany o różne rzeczy, wiesz, głupie, chore. Wiesz, o co chodzi?
Ja powiem ci, że ja bym na twoim miejscu już nerwowo nie wytrzymała.
No, ja jest...
Znaczy ja podziwiam za twój spokój i za...
No, oni mi widzisz, ja mam ten spokój w sobie mimo wszystko, bo przeciętna osoba, nie wiem, chyba by kuźwa kota dostała za taki pakiet oskarżeń.
No ja ci powiem, że ja bym nie wytrzymała.
No, a ja, no, a oni, a widzisz, a spotykam się czasem z osobami, które mi mówią, że ja przyciskam, że ja coś ten, a ja mówię, chłopie, ty się opanuj, ty byś takie coś przechodził jak ja, to byś kuźwa już dawno popadł w jakiś alkoholizm albo coś, wiesz. Nie dałbyś rady, kurde, spokojnie usiedzieć, nie? Że tak powiem. Rozumiesz, że
No ja cię podziwiam, bo ja bym... Nerwowo to...
kurwa, mówię ci.
Chyba jestem bardziej chora od ciebie.
O. <laughs>
Psychicznie.
Może być.
No.
<laughs>
Nie, ja ci powiem, że jestem nerwowa, nie? Że to jest...
No to można być nerwowym, każdy jest nerwowy, nie?
No. Że mi wystarczy mi mało, żeby się zdenerwować i...
Cały świat jest kuźwa nerwowy. To się nazywa stres, frustracja.
Przez to właśnie ja, gdybym usłyszała taką opinię na swój temat, nieprawdziwą, jakbym poszła do tej pani, jakbym ją za bety chwyciła i zapytała się, skąd ona to wzięła.
No niestety lepiej nawet o czymś takim nie myśleć. Ja wiem, że miała mieć nerwy, ale... Znaczy, no wiem, że dobrze mówisz, ale widzisz, no ja jak czytałem tę opinię pierwszy raz, jak do mnie przyszła pocztą, ja czułem, że w trakcie czytania z każdym zdaniem mi kręgosłup stękał, nie? Kuźwa...
Pocztą dostałeś tą opinię, tak?
No. Rozumiesz? Wzięli mnie o tak, nie? Biegłe dwie, nie? W obroty. Tak, a nie inaczej. Robiły schizofrenika, wysłały pocztą i teraz weź człowieku, to jak całe życie, nie? Mówię ci, no, masakra. No ale dobra, no daję radę. Dziękuję ci bardzo za rozmowę. Trzeba być bardzo silny, wiesz? Emocjonalnie trzeba po prostu zachowywać spokój. Poczucie niesprawiedliwości takie ogromne jest, że człowiek naprawdę, naprawdę czasami nie wie, gdzie się schować, wiesz?
No, że no, szukasz teoretycznie pomocy u osób, które są w stanie ci pomóc.
I o 4 rano się... A one mnie oskarżają za każdym razem o jakieś takie rzeczy, bo ale to po zbadaniu sprawy, ale po zbadaniu sprawy, bo oni sobie uświadamiają, że ja mam absolutną rację, przepraszam, i niepodważalne dowody, nie?
No.
Że mam rację.
I te osoby uświadamiają sobie, że jakby miały pomóc, to by się narażały właśnie na to, co ja jestem w tej chwili, nie? Żeby miały na przykład, że na przykład taki adwokat, czy tam, nie wiem, no nie mówię konkretnie osobowo, ale te osoby po prostu nie chcą mi pomóc, bo się boją, że mam rację i za duże konsekwencje będą wyciągnięte wobec tych osób, które...
No. Tak, że to za ich pomyłką.
Tak, tak. Mimo że wiedzą, że mam rację, to po prostu, no wiesz jak to jest, no. Jak to się mówi, znasz taką historię o folwarku zwierzęcym? To chyba taki rosyjski, bardzo, bardzo sławny pisarz napisał. To było za czasów PRL-u, chodziło o ustrój stalinowski i ludzi żyjących w tych czasach. On zrobił takie coś, że taką napisał książkę, czy nie wiem, co to było, powieść jakaś, że przyrównał całą ziemię do folwarku zwierzęcego, gdzie każda grupa społeczna jest, na przykład jedni są świnie, inni to są owieczki, trzeci to są jakieś tam wilki. I to było tak, że świnie rządziły i świnie to byli politycy na przykład, nie?
O.
Taka bardzo sławna historia. No, nie publikowana, nie? No to powiem Ci, że właśnie w odniesieniu do tego, to właśnie tak to wygląda, że to jest taki folwark zwierzęcy, że ci, którzy są u władzy w tej historii, ci, którzy są u władzy, oczywiście to chodzi o PRL i o komunizm, wiesz, nie o dzisiejsze czasy.
No. No, ale powiem ci, że no teraz teoretycznie jest tam no, wolność słowa i w ogóle, ale
No, dobra, nie kontynuujmy tej rozmowy na razie na ten temat.
teoretycznie jest.
Po prostu chodzi mi o to, że ci ludzie, którzy chcą mi pomóc, uświadamiają sobie, że za duże by były konsekwencje, musiałyby być wzięte wobec choćby nawet pani biegłej i decydują się mi nie pomagać i odstraszają mnie od siebie jakimiś chorymi takimi malutkimi posądami, żebym tylko odszedł, żebym nie zabiegał o ich pomoc.
No, ale byś nie miał prawdy, nie? Żeby sobie
Tak, żebym sobie odpuścił i żebym też nie miał jakby motywacji do kontaktu z nimi, ani pozytywnych stosunków, nie? A potem, no i tyle, no i jestem poświęcany, nie? Poświęcony w tej sytuacji, że sprawa się tak kończyć ma, że wszyscy nikt nic nie zrobił, sędzia, biegli nic nie zrobili, sędzia podjął decyzję i ja idę na rzeź. Czyli mną się decyduje za mnie i coś takiego.
no, to jest dokładnie.
Masakra.
O. Kurde, ja tak jeżdżę sobie teraz jeżdżę, ale chyba rzeczywiście musimy pojechać tam na ten, tak? Do Złotnika, tak?
No, już tam, no zależy po 12.
No dobra. 12:19 jest. Wiesz, najgorsze jest to, że ja się czuję, jakbym był po prostu odcięty od wzięcia odpowiedzialności za siebie, wiesz? Ale no co?
Jedź prosto, co ty robisz?
Co? No jedziemy tam, do Złotnika, nie? Nie, tu jest normalnie, normalnie można zawracać. No. Wiesz, co mi najbardziej właśnie mówię, że najbardziej mnie ala dołuje to, że ja nie mogę wziąć odpowiedzialności za własne życie. Tego ja nie mogę, ja mam 37 lat, ja właśnie sobie uświadomiłem jakieś miesiące temu, że nie mogę wziąć odpowiedzialności za swoje życie. Rozumiesz? To jest, ktoś mi mówi, że ja nie mogę się ożenić, rozumiesz? Nie mogę pójść do pracy, ja nie mogę pójść do pracy, ale to tak wygląda. Wszystkie kroki prawne, ja konta nie mogę posiadać, a ja wszystko mam, nie? Operuję i w ogóle bankami, to wszystko. Ja nie mogę, to jest najgorsze dla mnie. To jest tak wynaturzające, pozbawia mnie po prostu wszelkich cojones, nie wiem, czy rozumiesz. No.
Nie, powiem, że na pewno takie...
Mężczyzna, kuźwa, młody, nie? Jeszcze?
To jest takie jakieś z jednej strony takie upokarzające, nie?
To będę, kuźwa, wariata zrobić.
Że ktoś twierdzi, że ty nie potrafisz być samodzielny i nie umiesz tego i ktoś musi myśleć za ciebie.
Masakra, nie? To jeszcze ktoś, żeby to był, wiesz, w życiu można poddać swoją wolę partnerce, partnerka partnerowi, przecież to na tym polega rodzina, tak? Kurwa, jak jedziesz, baranie, przepraszam. No zobacz, jaki zobacz. Widziałeś to?
To jest autobus, on jest duży, on ma prawo.
Przepraszam.
<laughs>
On ma prawo, no ale nie może mi, jak ja jadę obok niego, no przecież zjeżdża, <laughs> nie?
Nie, no żartuję, tylko mówię, że on jest duży, mu się nic nie stanie, nie?
To mu się wydaje, nie? Czy siła, czy twardziel. No, bo siedzi w tym, w dużym aucie, to bezpieczność, nie? Normalnie chciał zjechać. Widziałeś to? Na mnie. Nie byłem obok raczej. Masakra.
Nie tu.
Nie tu?
Nie tu.
A ja myślałem, że tu. A gdzie? Tam dalej, tam gdzie jest laser 3D, tak?
Tam dalej. No chyba tak, tam jest jakiś stomatolog, wiesz, i takie za przystankiem na Łużyckiej tam.
Wiem gdzie, wiem, tam dostarczałem paczki, bo robiłem też w czerwcu jako kurier DPD, wiesz? Przez chwilę taki baran mnie zatrudnił i mnie potem oszukał. Tydzień dla niego pracowałem, mi nic nie zapłacił, no.
Może mi mówię, gdzie chcesz.
Już Nie no, postraszyłem go trochę sądem, to on napisał mi, prześlij mi numer swojego konta, ale pieniędzy żadnych nie otrzymałem. Jego ciotka mi załatwiła tą pracę przez niego i teraz ona jest z nim pokłócona i ona na niego najeżdża, nie? Ale to taka szmata jest, wiesz, osiedlowa. To jest taki podobno człowiek, który... Przepraszam, że tak używam takiego słowa szmata osiedlowa, ale to jest taki człowiek, taka zdradziecka łajza.
Dalej.
Nie tutaj?
Nie.
No. To znaczy tu. Dobrze, przepraszam, moja pomyłka.
Do lekarza chciał się, potem lekarz jest.
No, wszystko wiem.
No, to by się znowu, ale...
Może być w tych bloczkach tutaj. Tutaj jest poczta i wiele takich innych. Dobra, nieważne, to sprawa, wiesz. Sprawa jak sprawa, to wiesz.
Tyle naszego to sobie pogadamy, nie?
Co?
Tyle naszego to sobie pogadamy.
Tak, właśnie. Stomatolog.
No i gdzieś tutaj po schodkach do góry z góry.
Schodka do góry, tak?
Chyba będzie to. Centrum stomatologiczne.
Chirurgia.